Mówi brat Feliks Grabowiec z Niepokalanowa, zajmujący się sprawą beatyfikacji siostry Róży Wandy Niewęgłowskiej od trzydziestu trzech lat. szesnastego września w tym roku przypada trzydziesta trzecia rocznica jej śmierci. Liczba trzydzieści trzy jest bardzo wymowna, bo Pan Jezus tyle samo miał lat, gdy oddał życie za nas. Z okazji trzydziestej trzeciej rocznicy śmierci siostry Róży warto mówić o niej, aby jak najwięcej ludzi poznało ją. Siostrę Różę poznałem w Niepokalanowie. Przywieźli ją studenci z KUL-u w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, aby zaczerpnęła ducha świętego ojca Maksymiliana. Po kilku dniach zachorowała na zapalenie płuc. Studenci czuwali przy niej w dzień i w nocy, bo ciężki był stan jej zdrowia. Ja także z wielką chęcią służyłem jej pomocą. Była pogodna i cierpliwie znosiła cierpienia. W ciężkim stanie karetką pogotowia odwieziono ją do Lublina, do domu opieki społecznej, w którym mieszkała aż do śmierci. W dwudziestym drugim roku życia została sparaliżowana. Paraliż utrzymywał się aż do śmierci. Współcierpiała z Chrystusem przez czterdzieści lat, aby zbawiać grzeszników. Siostra Róża naznaczona jest charyzmatem cierpienia. Powiedziała: Bóg powołał mnie do wielkiego cierpienia. Prawie zawsze przebywała w łóżku z nieustannymi cierpieniami i to było jej trwanie pod krzyżem. Wiele razy odwiedzałem ją i widziałem, jak bardzo cierpiała. Modliłem się z nią w różnych intencjach, a zwłaszcza za tych, którzy prosili ją o modlitwę. Byłem u niej trzy cztery godziny, a zdawało mi się, że byłem krótko. Odczuwałem wtedy radość, bliskość Boga. Podobnie mówili inni odwiedzający ją. Będąc u siostry Róży, byłem świadkiem, jak ksiądz dziękował jej za wyproszoną łaskę zdrowia. Ja także doznałem polepszenia zdrowia za jej wstawiennictwem. Z wdzięcznością dla siostry Róży starałem się być Cyrenejczykiem w jej życiu.
Dużo modliłem się w jej intencji, aby ulżyć jej w cierpieniach. Ona jest darem Ojca Niebieskiego dla nas i dla naszej ojczyzny. Jest niezwykłą osobą, gwiazdą lubelską. Obecnie żyjemy w trudnym czasie, kiedy panują różne choroby i jest tyle cierpienia i utrapień. Wielu ludzi nie umie cierpieć, narzeka, a siostra Róża zawsze zgadzała się z wolą Bożą i przyjmowała cierpienia. Ona jest wzorem dla nas, jak przyjmować cierpienia i ofiarować Bogu. A teraz przytoczę świadectwo lekarza Krzysztofa Włocha na potwierdzenie cierpień siostry Róży. Lekarz Krzysztof Włoch napisał: zaświadczam, że siostra Róża od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku jest sparaliżowana. Przebyła dziewięć operacji. Stan zdrowia siostry jest bardzo ciężki. Przebyła cztery zawały serca. Ma ciężką astmę, chorobę wrzodową żołądka oraz kamicę dróg moczowych. Często ma nudności i wymioty oraz wysoką gorączkę czterdzieści do czterdziestu jeden stopni Celsjusza. Siostra nie może brać wielu leków, więc musi cierpieć. Siostrą Różą opiekowałem się jako jej lekarz. Widziałem setki osób, które przychodziły do siostry Róży prosić o wstawiennictwo u Boga. Modliła się za te osoby w dzień i w nocy. Wykonywałem zastrzyki, masaże, inne niezbędne zabiegi. Byłem też świadkiem, jak wiele osób mówiło o łaskach Bożych, uzdrowieniach poprzez modlitwy siostry Róży. Przyjeżdżali do niej ludzie z różnych stron świata, czego byłem świadkiem. Czytałem błagalne listy wielu osób potrzebujących jej pomocy. Cierpiała bardzo, jest to do nie do opisania. Zawsze jednak była uśmiechnięta i pogodna, zawsze miała czas dla innych. Uważam, że zasługuje poprzez swoje heroiczne życie na rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego. A teraz posłuchajmy słowa siostry Róży, jak przeżywała cierpienia. Mam w cierpieniu możliwość wybrać narzekanie, a ja wybrałam wolę Bożą.
Ja kocham Boga, miłuję Go, proszę Go, abym jeszcze więcej cierpiała za zbawienie świata, za rozwój Kościoła Chrystusowego, za misję i za wszystkich ludzi. Jednocząc się z Jezusem, zatapiam się w krzyżu. Łóżko, na którym leżę, całuję jako krzyż, symbol naszego zbawienia. Pana Jezusa prosiła: złącz moje serce ze swoim, niech razem uderzają we wspólnym rytmie. Jezu, modliła się siostra Róża, jak bardzo będzie znieważany przez świat, spocznij w moim sercu, abym ja cierpiała, a Ty mógł sobie odpocząć. Ciernista droga siostry Róży trwała przez czterdzieści lat. Pan Jezus po czterdziestu dniach wstąpił do nieba. Siostra Róża po czterdziestu latach wielkich cierpień przeszła do domu Ojca, aby dalej wypraszać łaski Boże ludziom. Zapewniała: gdy odejdę, prosić będę Boga o miłosierdzie dla tych, którzy tego miłosierdzia potrzebować będą. Siostra Róża dla wielu wyprosiła potomstwo, zdrowie, łączyła skłócone małżeństwa, pocieszała smutnych, modlitwą pomagała studentom z KUL-u, a także i mnie, bratu Feliksowi Grabowcowi z Niepokalanowa, który zdawał egzaminy na A T K w Warszawie. Życie siostry Róży nie skończyło się. Ona dalej żyje w pamięci Lublina. Do jej grobu przychodzi dużo osób. Przy jej grobie zostawiają kartki z prośbami ponad trzy tysiące. W ich intencjach i beatyfikacji siostry Róży sprawowane są msze święte w Niepokalanowie w różnych parafiach. Grób siostry Róży znajduje się przy ulicy Unickiej w Lublinie, po przeciwnej stronie kaplicy cmentarnej. Nowy nagrobek siostry Róży poświęcił ojciec przeor dominikanin doktor Krzysztof Modra z Lublina.
W tym samym dniu o godzinie dwunastej ojców Dominikanów sprawowana była msza święta o beatyfikację siostry Róży. A teraz podam łaski za wstawiennictwem siostry Róży. Mariusz, syn Leokadii z Lublina, zachorował na rozległy nowotwór jelit. Zrozpaczona matka udała się do siostry Róży z prośbą o modlitwę. Siostra Róża powiedziała: syn wyzdrowieje, syn będzie żył. I syn żyje. Późniejsze badania wykazały, że nie ma śladu nowotworu. O prawdziwości uzdrowienia potwierdziło osiem osób, w tym dwóch lekarzy, którzy znali Mariusza. A teraz o Soni Włoszce. Sonia z Rzymu napisała, że przez miesięcy w ogóle nie mogła spać, bo mocno bolała ją noga. Za wstawiennictwem siostry Róży modliła się. Siostro Różo, ty wiesz, jak ja cierpię. Ty wiesz, jak ciężko jest cierpieć. Siostro Różo, błagam cię, pomóż mi w cierpieniu. Rano obudziła się i noga już nie bolała. Napisała: doświadczyłam natychmiastowego uzdrowienia. Moja radość jest nie do opisania. Siostra Róża stała się moją najlepszą przyjaciółką. A teraz jeszcze o moich bliskich znajomych z Lublina. Moi przyjaciele z Lublina nie mieli dziecka przez wiele lat. Lekarze nie pomogli. Chodzili na cmentarz do grobu siostry Róży prosić o wstawiennictwo, prosi o potomstwo. Rok temu urodziły się bliźniaczki. Dwóch chłopczyków. Rodzina stała się szczęśliwa, radosna. Kochani, jeśli macie problemy, kłopoty, zmartwienia, zachęcam, ażebyście prosili siostrę Różę. Ona wam też pomoże. Ja wierzę. Obiecuję modlitwę w waszych intencjach, by Różyczka wam pomagała. Szczęść Boże. Brat Feliks z Niepokalanowa.